Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Słuchajcie, musimy dostać się do namiotu Henselta z dobrą pomocą Roche'a. W związku z czym nie ma na co czekać. I po prostu pozwólmy Roche'owi robić swoje. Liczyłem, że to będę mógł się za drzwiami schować, ale no... Jednak niekoniecznie.
Schowaj się, Geralt.
Bardzo dyskretne to było.
Ej, wy tam! Chodźcie tu!
Czego chcesz, Temerczyku?
Czarni biją naszych!
Co? Kurwa ich mać pożałują!
Doskonała dywersja. Ślicznie. Ups. Mniej ślicznie.
Zrobię ci z życi gulasz!
Czego mi nie zrobił z życi? A. O tak, jeszcze będziemy wykryci, to padamy od strzału niestety. Ale chociaż już wiemy, że musi ich trochę więcej przebiec. I że to jednak grupka, no to jednak nie są wszyscy. W tym sensie, co myślicie o systemie nagłej śmierci w grach? Choćby tutaj, choćby w Wiedźminie 3, choćby w innych tytułach.
Schowaj się, Geralt.
Jakie jest wasze zdanie? Jest chętna do komentowania. Tam sobie podyskutuję.
Ej, wy tam! Chodźcie tu!
Czego chcesz, Temerczyku?
Czarni biją naszych!
Co? Kurwa ich mać pożałują!
A póki co się tu dostanę do Henselta, tylko poczekajmy sobie dłuższą chwilę. Może. No, gościu. Ach, ten nie idzie. Zatem no, fantastycznie. Chyba tędy też można przejść, nie? Na całe szczęście można. Tylko że co z nimi? Już zróbmy zapis.
Muszę ich czymś zająć.
Zmienię sobie znak na akcji może. I gdyby ich zajść od drugiej strony. A właśnie, użyj art. Chętnie.
Do czorta, co się tu stało? Henselt obedrze nas ze skóry!
No idź, idź, idź. No i mamy Henselta.
Kim ty przyszedłeś mnie zabić?
Przyszedłem po twoją krew.
Chcesz mojej krwi? To walcz ze mną i spróbuj jej utoczyć.
Spokojnie, wasza wysokość. Potrzebuję tylko odrobinę.
Kim ty w ogóle jesteś?
Geralt z Rivii.
A, ulubiony wiedźmin Foltesta. Słyszałem o tobie. Po cholerę ci moja krew.
Saskia, dziewica z Aedirn, została otruta. Królewska krew to składnik antidotum.
Bzdura i zabobon! Dziewcy zachciewa się królewskiej krwi? Haha, to niech ugryzie w dupsko Stennisa, dziedzica Aedirn.
Wasza wysokość, albo dasz mi tę krew dobrowolnie, albo sam otworzę ci żyły. Wolę to pierwsze. I ty pewnie też. Jeśli sam utoczę krwi, będę musiał znowu przedzierać się przez cały obóz. Kto wie, może któremuś z żołnierzy się poszczęści.
Obyś sczezł, skurwielu.
A wtedy ta upiorna mgła będzie wisieć na granicy, póki twoim rycerzom nie odechce się wojaczki.
O czym ty mówisz? Wiesz, jak otworzyć drogę mojej armii?
Wiem, ale martwemu mi się to nie uda.
Dobra, dostaniesz moją krew. Ale przysięgnij, że rozegnasz mgłę.
Masz moje słowo, królu.
Pamiętaj o naszej umowie. Moi ludzie wyprowadzą cię z obozu. Nie chcę, żeby któremuś z żołnierzy się poszczęściło. Powiedz mi tylko, jak przeszedłeś przez mgłę?
Jestem Wiedźminem.
W takim razie potrzebna mi armia chędożonych wiedźminów.
A z tym może być problem. No dobra, słuchajcie, jakoś poszło. Na szczęście udało się tą krew zdobyć. No nie powiem, że bezproblemowo, tylko było problemowo, ale udało się w miarę sprawnie. I pozostaje tylko nam wrócić do Vergen oraz przygotować lek dla Saski.
Jesteś wreszcie. Gdzie Triss?
Nilfgaardczycy zabrali ją ze sobą do Loc Muinne.
Co?
Rzucono na nią zaklęcie. Zamienili ją w figurkę.
Kompresja artefaktowa. Muszą mieć potężnego maga.
Mieli.
Bez niego Shilard nie zdoła jej odczarować. Ale w Loc Muinne będzie pełno czarodziejów.
To nie wszystko. Dostali Triss dzięki Cynthii.
Cynthii?
Okłamała cię.
Wracamy do Vergen, natychmiast!
Ktoś się chyba zezłościł i w sumie to się nie dziwię. Tutaj no Cynthia ograła Filipę na wszystkich płaszczyznach. Ale umówmy się, no Filipa będzie chciała się zemścić, to na pewno. Filipa jest dość silną czarodziejką i na pewno no, nie pozwoli sobie na to, żeby jej pseudo-uczennica robiła z niej idiotkę. Zresztą no myślę, że nikt sobie to nie pozwolił. Dobra, póki co siekamy upiory, póki można. Jest Draugir. Ale ciekawe, czy jeżeli pokonam najpierw upiory, to czy Filipa mi pomoże w walce z Draugirem? Chętnie się przekonam. Okej, to jest ciekawe. Draugir przestał się ruszać. No dobra, nie ma co kusić losu, więc idziemy dalej. To się wytnie. Mniej więcej 7:15. Moi drodzy, witam was ponownie w Wiedźminie 2. Słuchajcie, okazało się, że bez ostrzeżenia mi się wysypał Wiedźmin. W związku z czym nacięcie było obowiązkowe, wysypał się całkowicie do pulpitu. Więc musimy przejść ten fragment ponownie. Rozmowę z Filipą sobie przeskipuję.
To
I no teraz już mam nadzieję, że wszystko pójdzie poprawnie, ponieważ no nie wiem, czy moja teoria jest prawidłowa, ale myślę, że przez to, że nie zabiłem Draugira, to wszystko się wysypało. Teraz zobaczymy, czy to o to chodziło, czy nie. I będzie wszystko jasne. To najpierw ty. Nieważne, co by się działo z upiorami. No wyłaź. Wtedy może lekko poosłabiać oczywiście. To będzie w porządku. Ale najpierw musi paść Draugr, a potem ostatni upiór. A i tak nie dał plecy.
No, zdychaj. A podpaliłem się jeszcze. Niedobrze. Mamy dość HP, żeby nam krzywdy nie zrobiło. Dobra. Was nie chcę tutaj już widzieć. Dajcie mi się przebić do Vergen w spokoju. Wy nieumarłe cholerstwa. A nic wam się nie stanie. Chyba. A, skąd się teleportować może, co? Mhm. Prawdopodobnie z powodu braku śmieci Draugira Wiedźmin się wysypał.
Ale jesteś brzydki.
Ale teraz to już nie ma najmniejszego znaczenia. Wiemy, czego nie robić. I kontynuujmy. Też sobie bardzo fajnie się wydarzyło, że ocalił nas Roche i Wes. Przez chwilę tutaj myślałem, że ta pomoc będzie no inaczej, jeśli pomocy nie będzie, to Geralt no nie wiem, jako rzuci akcji czy inny wesoły znak. Ale się okazało, że jednak nie tym razem. Dobra, atak specjalny może, na czymkolwiek. O, może być na upiorze. Spychajmy Draugira do defensywy. On ma nam dać święty spokój. Po prostu musimy go pokonać. A chodź tutaj. Znowu Igli. Trochę mało to bije, ale no cóż, jedziemy w przedmierze, a nie w znaki. Dlatego te obrażenia mogą być zaniżone. Ale ważne jest to, by jednak być dalej skutecznym. No chodź do mnie, chodź, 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 chodź. Albo ja do ciebie, jak wolisz. Dobra, padło Digli. Tego się szczerze nie spodziewałem w ogóle. No już, zdychaj. Mam nadzieję, że więcej nie będą łapać, bo to by było dwa razy na kierunek. No ale powinniśmy już nie mieć problemu. Ruszaj Filipa. Ale zobaczcie, że to pole bitwy w sumie takie duże nie jest.
Ale jednak no tutaj cykl wydarzeń trochę trwa, więc no jest jak jest. Tymczasem zobaczmy, czy rzeczywiście Cynthia, a czy inaczej, no wszystko wskazuje, że Cynthia zleciła, ale przyjrzymy się temu naprawdę uważnie, bo jak wskazywałem, oszukanie Filipy, no nie skończy się dla naszej nowej koleżanki dobrze, a przy okazji czemu tylko jeden miecz wyjęty.
Nie ma na co patrzeć.
Bronie harpia. To jest srebrny, stalowy dodatkowa. Aerondight 11. Nie no, musimy mieć harpię, nie ma innej opcji. Dobra, tędy chyba trafimy do Vergen. A nawet chyba na pewno. I domyślam się, że w Filipie się gotuje dosłownie. W sensie, no wiadomo, zaczyna się, ale też wiecie, o co mi chodzi. Tymczasem może też Filipa będzie w stanie w tym momencie uleczyć nam Saskię. Ja osobiście bym się naprawdę nie pogniewał, gdyby tak było i zobaczmy, no. Gorzej być już chyba nie może, prawda? A, tylko może przyjść Filipa. My chyba to musimy iść. A nie, tam. Tam do tyłu. I tędy? Mhm. Fantastycznie. I co tu się będzie działo?
A to kurwa! Głupia byłam. Naciesz się tą chwilą, Wiedźminie. Filippa Eilhart oszukana przez tanią dziwkę z Nilfgaardu. Znajdę ją. A kiedy ją znajdę, zabawimy się jak nigdy wcześniej. Będzie żałować, że jej matka się nie wyskrobała.
Róża pamięci przepadła.
Otóż nie. Żmija Cynthia tak się śpieszyła, że zostawiła swoje bibeloty. Wśród nich, a i owszem, róże pamięci Triss Merigold. Czas ucieka, Geralt. Ten kwiat umiera.
Więc na co czekamy?
Dobra, otrzymaliśmy parę drobiazgów z tego, co widzę. Negocjator 1925. Bonus do żywotności biorę w ciemno. I ulepszenie zbroi. No, można by to tutaj włożyć. Jak najbardziej tak. Dobra, co teraz, Filipa? O, to jest składniki.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Mhm. Masz składniki.
Twoja kolej, czarodziejko. Mam już wszystkie składniki, których potrzebujesz do uzdrowienia Saski.
Zatem do dzieła. Scoia'tael, odsuńcie się.
Moja ulubiona gałąź magii. Lesbomancja.
Jak się nazywasz?
Sasente.
Jak cię wołają?
Saskia.
Pamiętasz, co się stało?
Trucizna. Otruli mnie. Ile czasu minęło? Co z bitwą, żołnierze Henselt?
Spokojnie, wciąż możesz wygrać swoją bitwę. Pójdę ogłosić, że wróciłaś do żywych.
To tobie zawdzięczam życie?
I Filipie.
Dziękuję, Geralt. Odwdzięczę się, masz moje słowo. Udało wam się zdjąć klątwę?
Nie, ale jesteśmy niemal gotowi. Jednym z przekaźników mocy jest miecz Vandergrifta.
<laughs> Trzeba było go wziąć. Dla mnie to tylko kawałek żelaza.
Scoia'tael nie dopuszczali do ciebie nikogo poza Filippą. A jej nie pozwoliliby zabrać twojego sławnego miecza. Wkrótce spróbuję zdjąć klątwę.
Dlaczego mi pomagasz?
Chciałbym powiedzieć, że robię to dla ciebie lub dla idei, ale prawda jest inna, prozaiczna. Pewien elf przepowiedział mi przyszłość. W czasie tej bitwy odzyskam pamięć.
Nie wiedziałam, że wierzysz w przepowiednie.
Bo nie wierzę, ale nie mam wyjścia, muszę spróbować. Poza tym, jeśli moja amnezja jest skutkiem czarów, to przepowiednia ma sens. Gdy zdejmę klątwę, po pobojowisku przetoczy się fala uderzeniowa. Czysta, niekontrolowana moc szukająca ujścia. Następnie powstanie silne pole antymagii. Nikt nie potrafi dokładnie przewidzieć konsekwencji, ale coś się musi zdarzyć. Poza tym nie mam wyboru.
Powodzenia, Wiedźminie. Będziemy czekać.
Uff. Dobrze, Filipa, ty gdzie? A właśnie, przeciążenie mamy drobne. Dosłownie o jeden mieczy dowódcy, to sobie no tutaj sobie tego nawet nie mogę wywalić. Ale możemy zostawić tutaj ten Sigil na przykład. Będę musiał między odcinkami wyczyścić sobie ekwipunek. To oczywiste. Filipa.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Jestem gotów zdjąć klątwę. Mam wszystkie artefakty.
Do dzieła, Wiedźminie.
Będę potrzebował twojej pomocy. Muszę jakoś znaleźć właściwe duchy.
Same cię odnajdą. Przyciągnie je aura artefaktów. Pozwól im myśleć, mówić i działać. Wtedy będziesz wiedział, co robić. A, Geralt, tam jest jeszcze coś. Skanowałam pole bitwy i natknęłam się na ducha domokrążcy. Jest inny niż pozostałe. Zmienił się.
Draug. Spodziewałem się.
Powodzenia, Wiedźminie.
No właśnie, Draug. Słuchajcie, Draug to jest taki Draugr, tylko że o wiele, wiele silniejszy.
Pozdrawiam.
Tymczasem dostajemy sobie 4 talenty. To się nam bardzo przyda. Między odcinkami rozwinąłem sobie ten talent do maksimum już. No tak widzę, że można to wykupić, więc biorę jak najbardziej, że tak. Tu 2 na 2, tu na 2 na 2. Po 2. Krwawienie i buff na krytyki. Co by tu się przydało jeszcze? Redukcja obrażeń. Agrowanie wigoru. Uniki myślę, że jak najbardziej. I tu jeszcze pójdę. Nie chcę tutaj się bawić w rozdzielanie. Po prostu sobie to w ten sposób, a nie inny. No i kurczę, no co by teraz się nie działo, naprawdę ta bitwa wieczna bardzo wiele zmieni i przede wszystkim otworzy drogę wojskom Kaedwen pod dowództwem Henselta do Vergen, a to już no, jest, jak powiedziałeś, średnio dobra wiadomość. Jednakże, no, umówmy się, to kiedyś musiało się wydarzyć i siłą rzeczy, no, nie było na to innego sposobu, po prostu musieliśmy zadziałać. A też przy okazji, no, przeżyliśmy tutaj w Vergen naprawdę wiele przygód, wiele wydarzeń. Z czego oczywiście niektóre były bardziej pozytywne, niektóre mniej, jednakże no wszystko sprowadzało się do tego, że jednak chcemy tą bitwę stoczyć. Zwróćcie uwagę, mamy upiór atakujący Scoia'tael, czy rzeczywiście no ta mgła jest zabójcza i przeciwnicy na pewien dystans potrafią się z tej mgły wyłonić i na pewnym dystansie również utrzymać. Jednakże tą bitwę sobie zatrzymy już w odcinku kolejnym, moi drodzy. W odcinku kolejnym sobie ruszymy już do końca ten wątek fabularny. Albo jeszcze w następnym, zobaczymy. Tu kolejny, jeszcze jeden, to będzie, myślę, że akt drugi. I później przeniesiemy się już do Loc Muinne, odpuszczę zadanie poboczne, prawdopodobnie nieukończone. No ale jednak trudno mówi się, że nie można mieć wszystkiego. Także słuchajcie, w tym odcinku to tyle. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, pod opis odcinka. Tam macie na mój Discord oraz Twitch dla was. Trzymajcie się, pa pa.